Witamy, Turek. Z którym miejscem?
Ósmym?
Zadowolony trener?
Oczywiście.
Ciężko było osiągnąć tą ósemkę?
Oczywiście.
Spotkaliście się mm, w półfinałach, w ćwierćfinałach właściwie, e, razem z Tarnowem Podgórnym. Nie ukrywam, że ja to liczyłam, że przynajmniej jedna z, z drużyn wyjdzie do czwórki. E, ale grupa była chyba ciężka, co?
My mieliśmy takie szczęście albo nieszczęście, że grupy były wszystkie ciężkie, które trafiliśmy. Ciężko nam było wejść do szesnastki, ciężko nam było wejść do ósemki. Niewiele brakowało, żeby wejść do czwórki, a ostatecznie zajęliśmy ósme miejsce.
Mm, Jakich chłopaków pan ma? Jaki to jest team?
To są mali chłopcy, gdyby byli trochę więksi, to byśmy bili się o medale. Myślę, że urosną. Teraz mają czas na to, żeby podrosnąć. Zobaczymy, co dalej. Przede wszystkim to zależy od ich pracy. Ile włożą od chęci, od pozytywnego nastawienia i tak dalej, i tak dalej.
E, czy ci chłopcy będą grali w przyszłym roku w młodzikach? To już będzie taki dobry nabytek?
Nie no, ci chłopcy będą grali, <laughs> są w szóstej klasie, będą grali w czwórkach, ale, że tak powiem, będą pomagali młodzikom.
No, od trójek do młodzika to już tylko rok różnicy.
No tak, ale centymetry są takie, a nie inne. Musimy poczekać. Siatka w młodziku idzie na dwa trzydzieści pięć, my teraz graliśmy na siatce dwa dziesięć, a oni ledwo przez tą siatkę się przebijali.
E, ósme miejsce w Polsce to jest bardzo fajny wynik. E, czy w przyszłości, w przyszłym sezonie macie jakieś szanse z dwójek i trójek, aby również wystąpić w finałach ogólnopolskich?
Powiem tak, z dwójek i trójek. Mamy fajną dwójkę, tylko nie mamy trenera. Jak się znajdzie takowy, to może z nimi popracuje i może przyjedzie również do Gliwic, o ile finał będzie w Gliwicach. Mamy fajne dwójki dziewczynek, które będą trójkami, jest to duża grupa. Tam mamy trenerki i one, myślę, że przy dobrej pracy systematycznej mają szansę też przyjechać do Gliwic.
E, co się dzieje, że z chłopakami nikt nie chce pracować?
To nie do mnie to pytanie. <laughs> To pytanie do trenerów, którzy chcieliby. Nie wiem, być może teraz są takie czasy, że każdy trener, który przychodzi, który kończy studia trenerskie, chciałby zarobki na plusligowe, może tak.
A tutaj trzeba pasji, bo przecież pan jest trenerem e, z totalną pasją od lat i zarządzanie, jak to pan mówił w naszym wywiadzie, kierowca, dyre...
Człowiek, człowiek orkiestra, wszystko. Kierowca, trener, sprzątaczka, psycholog i tak dalej, i tak dalej.
E, czy teraz w drodze powrotnej do e, Turku będzie wesoły autobus?
No my przyjechaliśmy osobowym samochodem, <laughs> jest nas tylko czwórka chłopaków i ja, także na pewno będzie wesoło.
Gratuluję w takim razie postawy i jakiś przekaz dla młodzieży, która chciałaby również zagrać w Gliwicach w kolejnych latach?
Praca, pasja, serducho.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.